Siema, siemanko, w dzisiejszej wędkarskiej przygodzie przyjechałem razem z Piotrem na Den Bosch, drugi raz. Co, plany są zakup namiotu, krzesełko, zobaczymy, jak to wyjdzie. Trzymajcie kciuki, no i co, widzimy się na wejściu i zaczynamy.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning. Oh.
Są Westland Fishingowcy, jesteśmy w środku. Jest ekipa Westlandu. Dzień dobry panu.
Jak tam?
Siemano pany.
Siema.
Jest nas czwórka. Gdzie jest reszta? Będzie jeszcze więcej, no wiecie o tym z Westlandu.
Tak?
No, nas sporo będzie. Fajnie, jest pełno wiary. Weszliśmy właśnie sobie już na targi. Chwilę nam zajęło, prawie 20 minut, zanim się dostaliśmy. Co, idziemy całą naszą czwóreczką, tak jak się zebraliśmy. Mivardi, idziemy obczaić ten parasolek, nowość?
No.
Fajnie, bo mamy nowość od Mivardi, ten umbrella. Chciałem to zobaczyć, jak to właśnie wygląda. Fajnie, mógłbym stanąć nawet po tym, aczkolwiek no te rozpórki, ten transport mnie.
No spółki to jeszcze nie są na maksa.
Tak, no. Jest mój stary shelter.
O, jest ta czeska łódź. O tej się mówiłem.
To idziemy zobaczyć, no.
A tu łódź prosto z Czech. Bardzo piękna jest. Spełnienie marzeń.
Dwuosobową.
Dwuosobowa, węteczki można wszędzie sobie dać, tylko jakiś dobry motor, nie?
Motor może mieć zbudowany.
Tak?
Na kilka rodzajów. Możesz mieć elektryczne do 25 koni.
No łódka jest genialna, genialna. Koszt 16 tysięcy euro, tak? Za taką przyjemność.
Tak, 16 tysięcy.
Sporo, aczkolwiek łódka jest warta, są dwa miejsca, jest cały system, silnik można osobny, silnik masz w środku, jest drugie wyjście z przodu, no po prostu spełnienie wędkarskich marzeń. Jakiś głośniczek, spokojnie mały telewizorek można byłoby podwiesić.
Pokażemy w środku.
Daję, to jest teraz go, tak? I idziemy dalej trochę. No naprawdę, łódka. Pokażę wam, jak to wygląda, jeszcze tak w pełni okazałości, no jest po prostu super, nie? Gorące dni, coś fajnego. Świeci, wieje. Pewnie też jako power stacja jakaś działa.
Tak, ma dwa
Stówkę, przyjemność taka dobrą. Naprawdę fajnie to wygląda. Prysznic.
mini wersje.
Jest wersja XT, bardzo fajny namiot, bardzo duży namiot. Wręcz jaram się tym namiotem. Ale jest, no, przepiękna konstrukcja. Fajny, fajny. I to jest namiot Fox. Co będzie widać? Z pompowaną ramą. Fajnie, fajnie to wygląda. Jest to łączenie. I on się pompuje. Bardzo fajny namiot, bardzo mi się też podoba.
Fajny, fajny, choć mało widać, bo strasznie ciemny, nie?
On ma fajny system rozkładania.
Fajny namiocik. Tu jest trochę większy chyba ten jest, nie?
No.
No zwiedzamy z Piotrkiem, chyba namiot wybrałem. Trochę kulek kupiłem. Wypadł na razie super. I szukamy dalszych jeszcze fajnych prezencji. Wszystkiego jest tyle, że nawet sam już nie wiem, co mamy brać. Jest ludzi od groma, przejść się czasami nie da, ale jest naprawdę mega, mega. Piotrek też już jakieś tu zakupy. Patrzymy sobie właśnie na jakieś dipy, kulki, bo na tym będziemy się teraz skupiać prawdopodobnie. No i co? I dalej chodzimy i szukamy od naszych rzeczy. Namiot kupiony. Udało się. Taki model. Trochę oldschoolowo. Teraz zanieść go do auta. Ciężki trochę. Fajnie namiocik jest, czyli cel jest.
No i co, idziemy do autka, zaniesiemy i wracamy dalej. Jesteśmy po pierwszej dostawie towaru do aut. Ręce puste po zakupie namiotu 18 kilo. Ciężki towar. Piotrek sobie patrzy.
Ziarna.
Ziarno, pelety jakieś różne. Namiot mamy, teraz następny quest, szukanie krzesełka. Oby się jakieś udało znaleźć w rozsądnej cenie. Piotrek prowadzi, jak Piotrek prowadzi na bank, coś zaraz znajdę. Więc idziemy szukać krzesełka. Chodź na halę numer 1, bo tam chyba było dużo, co? Piotrek zakupione kuleczki zimowe.
Tam są ceny tych karpi.
Idziemy zobaczyć właśnie sobie te karpiki. Może weźmiemy i zawieziemy jednego, co? Są jakieś krzesełka, właśnie dlatego zmierzamy tutaj. Już nawet jakieś widzę. Ale wszystko to takie tapczany duże. Tutaj są jakieś do wyboru.
Te kulki, co teraz kupiłem, one są bardzo ciężkie do kupienia w Holandii, nie?
Okej, to jest belgijska firma, nie?
Tak.
Ja od nich kupuję atraktor waniliowy i dip mixa specjalnego takiego, wiesz?
O, to ci się rzeczywiście przydało, Tomek.
No. Podwodne nagrywanie karpi. I to do łódki montujesz, tak?
Nie, to możesz wrzucić do wody. I przymocować, bo tu masz kabel.
Czy kamera?
Tu kabel.
To jest. Powiem wam, że pomimo tego, że jest tego tutaj naprawdę dużo, ciężko jakieś krzesło fajne znaleźć. Idziemy, chodzimy już któryś raz po tej hali. No i na razie jest różnie. Są albo takie naprawdę konkretne gabaryty, albo naprawdę się trafiają takie bardzo low ridery, jak ja to mówię, czyli bardzo niskie. No ale idziemy jednak do Sonika, tam bardzo fajne były upatrzone, więc idziemy zobaczyć i wam zaraz zareprezentuję to krzesełko. Ludzi od groma, Piotrek z 20 kg kulkami zasuwamy. Pomału idziemy do auta i będziemy na dzisiaj kończyć. Spędziliśmy około tutaj 6 godzin. Pozwiedzaliśmy, trochę pogadaliśmy, trochę popatrzyliśmy. Piotrek idzie przede mną. Tutaj jeszcze wam pokażę parę maszyn do robienia kulek. Ale nie chcę się zatrzymywać. No bo co? No bo Piotrek zasuwa 20 kilo w rękach. Ja niosłem namiot chwilę wcześniej, <laughs> teraz on niesie kulki. Nie kupiłem krzesełka, nie kupiłem podpórek, ale kupiłem namiot, więc jestem zadowolony. Kulki też są kupione. Teraz kierujemy się do wyjścia.
No i co? Będziemy się żegnać. Jeszcze wam pokażę gazebo z Volksa, dmuchane. Bardzo konkretnie to wygląda. My w tym roku już jesteśmy po targach, 6 godzin na targach. Piotrek pełen kulek, 20 kilo towaru ze sobą. Jak targi uważasz? Podobały ci się?
Mogły być lepsze w tym roku.
Ja uważam to samo. Czuję gdzieś tam mały taki niedosyt. Fajnie, fajne widowisko, fajnie, ale mniej polskich firm, fajny wypad.
Mniej polskich firm w tym roku.
Widzimy się za rok. No i co? Do następnego.